Hejka, kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mój um, Dzień. Więc tak, u mnie się ochłodziło już, no można powiedzieć, nie jest pogoda na spodenki, nie na t-shirt, więc ubrałam sobie bluzę i getry, a zaraz wam pokażę um, outfit, jak wrócę do domu, bo właśnie jestem na spacerze z um, Łatelką. W jednym odcinku mówiłam, że wyjeżdżam, no i wróciłam w piątek. Ten co był w piątek, wróciłam z Łatelką, byliśmy w domu około godziny dziewiątej. Łatka od razu mi <laughs> zasnęła, nad kolację nie zjadła, bo się wykasała, wybiegała. No, okej, zjadłam śniadanie, więc też się szykuję do wyjścia i wam pokażę na dzisiaj mój outfit. Tak się on prezentuje, bluza em, czarna, do tego szare getry i trampki z napisem love. No okej, jestem na dworze z Łatelką. No i no, idziemy na autobus, bo em, jadę po vouchery do kina, em, które udało mi się wczoraj <laughs> załatwić. Chodź. No i też jadę je em, odebrać. Em, no i Łatelka pojedzie em, no, ze mną. Em, mam nadzieję, że e, trochę już wiem po tych voucherach, bo się podpytywałam em, o kino i <laughs> chciałam zdjęcie tych voucherów, to napisałam, że dzisiaj zobaczy, bo dzisiaj odbieram, taka jest prawda. Wczoraj, można powiedzieć, <laughs> zamówiłam, a dzisiaj jadę je odebrać i to yy, będę odbierać w nowych Bielawach, yy, w galerii. Nowe Bielawy. Więc czeka nas jazda przesiadką, yy, mnie i Łatkę. No i mały spacerek po galerii Nowe Bielawy, bo yy, no, tam właśnie będę odbierać te vouchery. No dobra. <laughs> Widzimy się, jak będziemy szli na przesiadkę albo do galerii będziemy szli.
No okej, wracamy już y, z tego galerii. Czekamy na nasz autobus do domu, więc tak, niestety okazało się, y, że to był fake. Byłam drugą osobą, która się pytała o tą osobę, czyli o Annę Misiak, która miała mieć zakładaną bilety do kina. No, miała mieć. Dobra, dokończę wam tą historię, jak wrócę do domu. <laughs> Okej, już wysiadłyśmy z autobusu, idziemy do domu i tak jak opisałam wam, opowie, o co chodziło z tymi voucherami do kina. Więc tak, wczoraj sobie przeglądałam Facebooka, no i patrzę, wyświetla mi się post na grupie ogłoszenia mojego miasta. Mówię, no dobra, no i było, że pani Anna Misiak ma dziesięć voucherów do wydania, no i jeden voucher dziesięć złotych. No to przyznacie, że to jest niezła atrakcyjna cena. No i stwierdziłam tak, mówię, czemu nie? Nie ogarnam z dwóch voucherów do kina. No i za to, że wiecie, tak mi pomaga mój chłopak, to po prostu z nim pójść do kina. Bądź po prostu mu <laughs> dać voucher, żeby mógł sobie na przykład sam pójść do kina. Bo to było, miało być do dowolnego kina, ale chyba tylko cinema. Ale dobra, mniejsza to. No i piszę, że e, jestem zainteresowana, e, no i bym prosiła dwa bilety. No i pani mi pisze, że są do, do brania od ósmej do jedenastej codziennie na Bielawach. Chodź, nie kop tu. No dobra. Mówię, no, piszę, że okej. No i też możliwość online. No ale online się y, bałam wcześniej y, brać tych biletów. Chodź, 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 chodź. Y, żeby wiecie, nie było tak, że zawinie hajs, a voucherów nie zobaczę na oczy. No i piszę, że y, podjadę po te bilety i się pytam, czy odbiorze y, osobiście można płacić blikiem. No, że tak, można. No i piszę, że będę w poniedziałek, yy, <laughs> że będę jutro, czyli dzisiaj, we wtorek. No to pani mówi, no dobrze, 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 chodź. Wypiszesz mi się. Yy, to. No i okej. I piszę, że yy, mam napisać pod apatorem i mam napisać, pod apartem i mam napisać, yy, jak będę, to ona wyjdzie. No dobra. Pojechałyśmy, w sensie ja i Łatka, na Bielawy, idziemy pod apator, no i tam obsługa apat, apartu się pyta, um, W czym pomóc? No to mówię, <laughs> o co chodzi. No i państwo mówią, że mają tylko w tym aparcie e, vouchery takie do kupienia. No wiele chodzi, jeszcze był post e, na, na grupie, że e, można odebrać bilety to to właśnie pod apartem. I jak się napisze do tej pani, no to się pyta kto, no to pokazuje kto. I ta ekspedientka apartu e, mówi, że pani jest drugą osobą, która się pyta o tą właśnie panią Annę Misiak. E, no i jak e, ta mówi, proszę napisać, napisałam, że jestem, że czekam, e, zero bym się odzywał wtedy. Nawet było przez chwilę informacja, że ta osoba jest niedostępna na Messengerze. Um, no i finalnie później, jak próbowałam wysłać, że czekam, że czekałam tylko na informację, to była informacja, że nie można wiadomości wysłać. Czyli krótko mówiąc, to był um, fake totalny. Um, dla ostrzeżenia mogę wstawić Wam screeny um, i osoby tej, co z nią rozmawiałam oraz o treści rozmowy, no oraz jak ta osoba się nazywa na fejsie. Mam nadzieję, że ta osoba nie ma na zasadzie iluś tam łatka zostaw e, kont na fejsie tak zwanych fejkowych, na których będzie dawać na różnych grupach dalej e, tego typu e, posty, bo nie powiem, to są nie fair posty, e, zwłaszcza żeby nie było pół, e, powiedzmy Torunia objecha zjecha objechałyśmy, e, żeby po prostu odebrać te vouchery e, i zapłacić za nie. E, no. Ale to się okazało fake. No na całe szczęście, że mam bilet miesięczny um, od dzisiaj, więc no, nie jestem zbytnio stratna finansowo. No gorzej jest z tymi osobami, które wybrały opcję online i <laughs> powiedzmy musiały celowo przyjeżdżać, nie wiem, z innego miasta, no to wiecie, koszta podróży, nie? Nikt mi nie zwróci. No dobra, <laughs> widzimy się, jak już będę w domu.
No <laughs> dobrze, będę um, jadła obiad i następnie będę jechać na trening. Dzisiaj na obiad mam um, płatki z mlekiem granole Dubaj, która prawdę mówiąc dupki nie urywa. I tutaj właśnie przyszła królewna moja. <laughs> Kochana. O. No i co, sobie pooglądam telewizję, zjem, podładuję telefon i będę jechać na trening. No okej, <laughs> okay, właśnie idę na autobus, gdyż jadę na <laughs> siłownię i tak, albo pójdę na zajęcia grupowe, czyli na salsation, albo po prostu będę sobie na siłowni trenować, tak jak do tej pory trenowałam. Nie wiem, pomyślę, <laughs> zastanowię się, czy pójdę na zajęcia grupowe, czy um, nie. Więc dobra, widzimy się, będę wracać z siłowni.
No dobrze, więc tak, wróciłam. Z tej racji z autobusem nie wracałam, bo bym była po dwudziestej drugiej. Um, więc po prostu sobie <laughs> zamówiłam Ubera, gdzie około dwadzieścia minut jechałam. Chodź, chodź. A też jestem na spacerze z... Um, chodź, Łatka. Um, z, tak jak słychać, z Łatelą. Um, niech zrobi co musi. Chodź. Łatka, bo zaraz do domu wracamy. I wracam z nią do domu, ja skakuję w piżamę. Chodź, idziemy. No, tak jak <laughs> mówię, ja wskakuję w piżamę. No, zostaw osę, zostaw tego bąka. Chodź tu. Ja się na, na koniec ciebie użrę coś. Tu chodź. Poluję na osę bądź bąka, bądź albo to pszczołę. A to nie jest bezpieczne, bo możemy użreć i źle się skończyć. Niestety. Źle. Może. Ale dobra. Ja bym się z tego faktu nie cieszyła w ogóle. Dlatego ją pilnuję. No dobra. Się widzimy, jak będę w domu.
No dobrze, będę już kończyła ten odcinek, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i nie zapominajcie również udostępniać em, filmików, więc widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia, cześć!